Jak poradzi sobie Polska na Euro 2024? Cześć, witajcie, kanał 365 dni o piłce. Zapraszam Was do ostatniego materiału z tego takiego, powiedziałbym, marcowego cyklu o reprezentacji. Baraże za nami, wygraliśmy najpierw z Estonią, a później z Walią. Biało-czerwoni awansowali na turniej Euro 2024. No i teraz będziemy odliczać dni do tej imprezy. Licząc od dzisiaj, dokładnie 78 dni do pierwszego meczu turnieju. To jest spotkanie otwarcia, w którym Niemcy podejmą Szkocję, natomiast postanowiłem, że przeprowadzimy sobie dzisiaj symulację turnieju. Oczywiście wiem, że bardzo dużo jeszcze przed nami, no i najpewniej po pierwsze nasza kadra jeszcze się zmieni, no bo najczęściej te decyzje personalne ulegają zmianom, no i rzadko jest tak, żeby od zgrupowania do zgrupowania wyglądało to wszystko to samo, są zwyżki formy, słabsze momenty czy kontuzje, ale też to nie dotyczy tylko Polaków, tylko generalnie każdej kadry, a więc wiele przed nami, wiele się może zmienić, dlatego ten materiał, ta dzisiejsza symulacja, chciałbym, żebyście potraktowali w formie zabawy. Użyłem kilku symulatorów, oczywiście linki do wszystkich znajdziecie w opisie na dole pod filmem, także nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Na samym początku chciałem tylko przedstawić kilka takich niezaprzeczalnych faktów. Po pierwsze, pewnie już doskonale wiecie, ale myślę, że możemy to przetoczyć. My w grupie mierzymy się z Austrią, Francją i Holandią i jest to, uwaga, najtrudniejsza grupa, którą mogliśmy wylosować. Mój redakcyjny kolega z Weszło, Absurd, zrobił taką symulację, rozpisał wszystkie możliwe grupy i słuchajcie, na 216 grup, patrząc na nasze ewentualne procentowe szanse na awans, my trafiliśmy po prostu najgorzej. Jak w tej chwili widzicie, to jest ostatni z screenów, który Absurd umieścił. Właśnie Francja, Austria, Holandia, więc nasi grupowi rywale. Wówczas szanse Polaków na awans grupy wynoszą dokładnie 26,2%, więc tutaj mówimy o naprawdę ciężarach, jeżeli chodzi o naszych grupowych rywali, ale z drugiej strony, patrząc na takie, powiedziałbym, historie z przeszłości, to chyba nawet lepiej, bo pamiętamy, jak wyglądała grupa na Euro 2012, także myślę, że lepiej, że będziemy mieli presję i że faktycznie no nie będziemy faworytem i będziemy mogli sprawić tylko pozytywną niespodziankę. Patrząc jednak na innych rywali, jak wyglądają szanse, w tej chwili widzicie procentowe szanse właśnie naszych przeciwników, to jest Francja, która no niemalże ma pewny awans z grupy, tak wyliczył komputer, to jest 95% właśnie szans, Holendrzy 84% na awans z grupy, natomiast Austriacy 62%. My znajdujemy się na samym końcu, no i gdzieś tak to wszystko zaokrąglając, mamy dokładnie 25% szans na awans z grupy. Tak wyglądają szanse i jeszcze rzut oka na szybko, jeżeli chodzi o rozkład meczów, a więc terminarz niemieckiego Euro. Najpierw mierzymy się w tym meczu grupowym z Holandią, to jest spotkanie w Hamburgu 16 czerwca. 5 dni później podejmujemy Austrię w Berlinie i być może będzie to taki mecz o wszystko. Zobaczymy oczywiście, jaki będzie wynik poprzedniego spotkania. No i na samym końcu ostatnie grupowe starcie to jest spotkanie Francja-Polska, mecz w Dortmundzie 25 czerwca. I teraz czas na symulację. Przeprowadziłem takie wyliczenia. Tutaj jest, powiedziałbym, mało mojego nosa, mało takiej, powiedziałbym, wiedzy analitycznej. To są proste wyliczenia. Stosowałem tutaj kalkulator World Football Net. To jest taka strona, gdzie mamy jakby wszystkie możliwe rozgrywki.
I tam możemy się pobawić w symulację. Zresztą już nagrałem kilka materiałów dotyczących tej strony a propos eliminacji Euro 2024, a także wyników w Ekstraklasie. Natomiast jeżeli chodzi o ten taki, powiedziałbym, szablon, gdzie można umieścić dane reprezentacje, to korzystałem z takiego wzorca, które dało Telegraf. To jest taki zagraniczny portal, który właśnie umożliwia nam umieszczanie tych drużyn. Także chyba nie ma co przedłużać. Myślę, że możemy zacząć od grupy A, od grupy pierwszej, jak wyglądają wyniki po tym symulatorze. Grupa A wygląda następująco. To jest grupa z gospodarzem, a więc Niemcami. Grają tam także Szwajcarzy, Węgrzy, a także Szkoci. Wyżej macie konkretne wyniki, a więc mecze grupowe, a niżej oczywiście już gotową tabelkę. Później oczywiście przejdziemy do tego, jakie reprezentacje z trzecich miejsc awansują, bo to też jest bardzo istotne. Przypomnę tylko w gwoli formalności, awansują do fazy pucharowej dwie pierwsze reprezentacje z grupy, a także 4 z 6, jeżeli chodzi o trzecie miejsca. Tutaj oczywiście chodzi o liczbę punktów, ale też bilans bramek. W grupie A awansują Niemcy, myślę, że to nie ma żadnego zaskoczenia. 3 wygrane na koncie, 9 punktów. Szwajcarzy z 6 punktami, a także Węgrzy. Reprezentacja Węgier ma 3 oczka, zajęła trzecią lokatę, no i wkrótce zagra w tej symulacji w fazie pucharowej. Jeżeli chodzi o grupę B, czy może inaczej, grupę śmierci, no bo tak ona została okrzyknięta, zresztą chyba nie ma co mówić, zobaczycie sami, jak grają tam reprezentacje. To są Włosi, Hiszpanie, Chorwaci i Albańczycy. Tutaj Albańczycy, którzy byli naszymi grupowymi rywalami w tych eliminacjach, no są niestety skazywani na pożarcie i zresztą podobnie wyszło w tej mojej symulacji, bo to jest odpowiednio lokata pierwsza Włochów, komplet punktów właśnie po tych trzech meczach, Hiszpanie, zwycięstwo, remis, a także porażka, 4 oczka, Chorwaci, sensacyjne trzecie miejsce, no i na samym końcu zaraz zresztą zobaczycie, ale nie awansują do tej fazy pucharowej, bo mają tylko 2 oczka i Albańczycy, którzy zamykają tę grupę z ledwie jednym punktem na koncie. No i grupa C, też bardzo ciekawa grupa, to jest grupa, gdzie zagrają Anglicy, Duńczycy, Słowenia, także Serbia. Jak w tej chwili widzicie, kadra trzech lwów zajęła lokatę pierwszą, 5 punktów, dalej jest Dania z 4 oczkami, tyle samo punktów, natomiast gorszy bilans bramkowy ma Słowenia w tej mojej symulacji i na samym końcu Serbowie, 2 punkty, zresztą reprezentacja, która zamyka tę grupę, która mierzyła się z mocnymi rywalami, no i która zakończyła w tej mojej symulacji udział w turnieju na fazie grupowej. No i teraz zacieramy ręce, bo rzeczy najistotniejsza, więc grupa polska, grupa, w której zagrają biało-czerwoni. Jak pewnie pamiętacie, no my tych rywali mamy naprawdę trudnych. Przytoczyłem wcześniej te statystyki a propos możliwych szans na wyjście z grupy, natomiast na szczęście w tej mojej symulacji Polska awansuje dalej. Nie wiem, jak to jest możliwe, natomiast no, przeprowadziłem te wszystkie symulacje za pomocą kalkulatora, no i okazało się, że jednak kadra Probierza dała radę i sensacyjnie awansowała z grupy. Tak wyglądają wyniki biało-czerwonych, no i na samym końcu tabela. Natomiast jeżeli chodzi o wyniki, to jest na inaugurację remis z reprezentacją Holandii, minimalne zwycięstwo z Austrią 1-0, no i otrzymujemy na samym końcu baty od Francuzów. Wynik W tym ostatnim meczu to 1-4. Natomiast na samym końcu awansujemy. 4 punkty wystarczają nam na to, żeby grać w fazie pucharowej. Grupę wygrywają Francuzi, komplet punktów na koncie, natomiast Holendrzy mają tylko 2 oczka, a zamykają grupę Austriacy z ledwie jednym punktem na koncie. No i teraz szybciutko patrzymy na grupę E. Tam gra Ukraina, Słowacja, Belgia, także Rumunia. Tak wyglądają wyniki. Grupę wygrywa Ukraina, dalej to jest Słowacja. Sensacyjne trzecie miejsce zajmuje Belgia i na samym końcu Rumunia. Natomiast jeżeli chodzi o grupę F, też szybciutko możemy od razu sprawdzić. To jest Portugalia, Czechy, Gruzja i Turcja. Tutaj Turcja myślę, że duża niespodzianka, bo raczej wszyscy spodziewali się, to znaczy tak się gdzieś spodziewamy i myślę, że może tak to wyglądać, że to Gruzja zamknie tę grupę, a więc debiutant na tej imprezie, natomiast Turcja, jak w tej chwili widzicie, zajmuje ostatnią lokatę. No i zaraz przejdziemy do sytuacji bardzo interesującej, a więc fazy pucharowej. Z kim my zagramy na etapie 1/8 finału Mistrzostw Europy. No i teraz patrzymy na fazę pucharową. Pierwsza runda tej fazy pucharowej to jest oczywiście 1/8 finału. My sensacyjnie gramy z Słowacją, a więc ekipą, która zajęła drugą lokatę w grupie E. Tak gdzieś wygląda ta drabinka, no i tak to się ułożyło w tej mojej symulacji. Jeżeli chodzi o szablon, który w tej chwili widzicie, to korzystałem z Telegraph. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie na dole, natomiast po kolei pierwszą parą to jest Niemcy, Dania, dalej Szwajcaria, Hiszpania, Włochy, Węgry, Anglia, Gruzja, Portugalia, Belgia, Polska, Słowacja, Ukraina, Słowenia, no i Francja, Czechy. Tak to gdzieś wygląda, natomiast no tyle, jeżeli chodzi o pozytywne informacje, bo tak jak powiedziałem, awansowaliśmy z grupy, 1/8 to jest naprawdę wynik fajny, natomiast w tej mojej symulacji sensacyjnie odpadamy. Myślę, że naprawdę sensacyjnie, no bo Słowacja to nie jest ekipa, która teoretycznie jest od nas silniejsza, oczywiście pamiętam pandemiczne euro, natomiast w tej mojej symulacji biało-czerwoni kończą swoje zmagania na 1/8 finału Mistrzostw Europy. I teraz patrzymy na ćwierćfinał, natomiast wiadomo, że ta nasza ekscytacja jest troszeczkę mniejsza, no bo w tej mojej symulacji już nas po prostu nie ma, natomiast z drugiej strony nie wiem, czy nie bralibyśmy w ciemno takiego rezultatu, a więc wyjście z grupy, no i później niech się dzieje wola nieba, no bo tak jak powiedziałem, mamy najtrudniejszą możliwą grupę, także z drugiej strony można chyba tak rzucić, że bralibyśmy w ciemno awans, natomiast wiadomo, że też te apetyty się rozkręcają, no i człowiek też ogląda ten turniej i chce na nim pozostać po prostu do końca. Natomiast szybki rzut oka na ćwierćfinał i kolejne rundy. Jak w tej chwili widzicie, etap ćwierćfinałów to jest konfrontacja Niemiec z Włochami, Portugalczycy grają z naszymi pogromcami, a więc ze Słowacją, Ukraina spotka się z Francją, a Anglia zagra z Hiszpanią. Jeżeli chodzi o ćwierćfinał, to tyle. Teraz patrzymy w kierunku półfinałów, a także finału. Tak mi to wyszło, jeżeli chodzi o ten symulator, a więc jak w tej chwili widzicie, Niemcy grają z Portugalią i awansują do finału, natomiast Francuzi odpadają z Anglikami, no i wielki finał to jest właśnie Niemcy-Anglia. Zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie, czy to się sprawdzi, no bo jeżeli tak, to naprawdę mówilibyśmy o ciekawym turnieju. Z perspektywy Polaków, no myślę, że naprawdę byłby to wynik dobry, natomiast no jeszcze jest jakby wiele kwestii, których tutaj nie poruszyłem, a więc styl grania, to jak my się zaprezentujemy, no i generalnie jakie będą takie efekty wizualne, bo pamiętamy, że podobny wynik uzyskaliśmy na turnieju w Katarze, a więc tam też awansowaliśmy z grupy, odpadliśmy zaraz po wyściągnięciu nosa z tej fazy grupowej, natomiast to nie zgadzał się styl i na samym końcu za to wszystko posadą zapłacił Czesław Michniewicz. Dajcie znać koniecznie, co myślicie, to znaczy wejdźcie sami na te symulatory, spróbujcie się właśnie w tych symulacjach, użyjcie kalkulatora takiego, jak ja użyłem, jeżeli chodzi o wyniki, no i pobawcie się w to wszystko. Do turnieju, tak jak powiedziałem wcześniej, 78 dni, także jeszcze wiele dyskusji na temat tego, jak my zagramy, jakim składem, kogo powoła Michał Probierz. Myślę, że ta dyskusja będzie trwała, także też zachęcam właśnie Was do tego. Oczywiście zostawcie swoją opinię w komentarzu. Na samym końcu też oczywiście możecie zostawić kciuka w górze pod filmem. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.